Wprowadzona 1 października zmiana organizacji ruchu w Przechowie spowodowała duże zamieszanie wśród kierowców. Zmiana dała pierwszeństwo przejazdu pojazdom poruszającym się objazdem i wyjeżdżającym z ulicy Kwiatowej w Sportową. Problem w tym, że to na Sportowej od zawsze było pierwszeństwo, a kierowcy często jeżdżą na pamięć. Na potwierdzenie wystarczyło przez kilka minut poobserwować to skrzyżowanie. Poza tym drogowcy ograniczyli się do ustawienia tylko znaków ustąp pierwszeństwa. W dodatku jeden z nich był słabo widoczny. Po napływających przez weekend komentarzach świecian, ekipa zajmującej się oznakowaniem objazdów firmy Colas przestawiła znak w bardziej widoczne miejsce. Widząc to, zwróciliśmy im uwagę, że to nie wystarczy, bo wielu jeździ tu na pamięć. Argumenty trafiły, bo pojawiły się też osobne znaki informujące o zmianie organizacji ruchu oraz o tym, kto ma pierwszeństwo. Mimo tego apelujemy, pamiętajcie o zasadzie ograniczonego zaufania i uważajcie na siebie.